Cześć, kolejny potwór na moim kanale, potworny jesiotr Lewiatan. Specjalny haczyk z ości powinien wystarczyć, aby skłonić nadmiernie ostrożnego jesiotra Lewiatana do ugryzienia. Pamiętaj o niesamowitym rozmiarze tego legendarnego potwora i użyj najpotężniejszego sprzętu, jaki możesz zdobyć. Ale jeśli chodzi o przynętę, każdy smakołyk dla jesiotra powinien załatwić sprawę. Nagrody dwanaście tysięcy dziewięćset czterdzieści punktów doświadczenia, dwie monety, trzynaście tysięcy pięćset dwadzieścia dolarów, trofeum Jesiotr Lewiatan. Obserwujemy sobie misję. Obserwujemy sobie misję Rosja, rzeka Achtuba. Najpierw zerknijmy do ekwipunku. Co musimy zrobić? Ja już wcześniej próbowałem złowić tą rybę i muszę powiedzieć, że przy sprzęcie takim, jaki miałem w najmocniejszej wędce, Majesty, która jest wytrzymała do dwudziestu i pół kilograma oraz z tym oto kołowrotku, nie wyciągłem tej ryby. Jest po prostu sprzęt za słaby, więc muszę sobie zmienić na coś mocniejszego. Walczyłem ponad godzinę, niestety nie udało się, więc musimy iść na zakupy. Zanim to zrobimy, jeszcze sobie tylko zerknę, bo wygrałem nową czapkę i chciałbym ją właśnie sobie zastosować. O, właśnie tą. Spoko, idziemy do sklepu, kupujemy nowy sprzęt. Musimy sobie skompletować nowy sprzęt, więc kupujemy nową wędkę. Coś mocniejszego. Kupimy sobie gruntówkę, już sobie wybrałem. I ona się właśnie nazywa tutaj, tak jest. Jest to Heavy, Heavy Chaser? Kaiser, nie wiem jak się nawet czyta, trzysta dziesięć Ulchaber. Zobaczmy sobie, jak wędka wygląda. Jest to oczywiście wędka gruntowa, no pięknie, wytrzymałość od jedenastu do dwudziestu siedmiu kilogramów. Ciężar wyrzutu od stu osiemdziesięciu do dwustu siedemdziesięciu gram. Potężnie, naprawdę potężna wędka, klasa bardzo ciężka, przylotki. To byśmy sobie wzięli. Kupmy tą wędkę, trzydzieści dwa tysiące siedemset dolarów. Oto ją weźmiemy. Tak jest. Wyposażono w przedmiot, czyli pewnie jest w plecaku. Teraz tak, zobaczmy ekwipunek. Powinna tutaj być chyba w wolnym slocie, tak jest. To teraz sobie trzeba kupić kołowrotek specjalny, tak samo. Już sobie też upatrzyłem. Specjalnie pod tą wędkę. I on się znajduje właśnie tutaj. Czy to jest zbieg okoliczności? Tak samo się nazywa Lewiatan Ulchaber. Lewiatan dziesięć tysięcy, tak?
sto dziesięć centymetrów nawój. Pojemność mono zero pięćdziesiąt pięć sto osiemdziesiąt, plecionka zero trzydzieści dwa trzysta dziesięć, siła hamulca dwadzieścia sześć kilogramów przecinek dwa. No dobra, nic mi innego nie zostaje jak kupić to, ale pięćdziesiąt tysięcy pięćset. Sporo, sporo, no ale to jest jedyny sposób właśnie chyba, żeby złowić tą bestię. Teraz jeszcze sobie sprawdzę ekwipunek. W plecaku było, tak? To gdzieś powinno być chyba tutaj to. Nie, tu jest. Mamy i zobaczę sobie jeszcze, czy ja tutaj czasem nie mam jakiejś, jakiejś żyłki, plecionki do dwudziestu sześciu kilogramów w moim ekwipunku. Może bym wtedy nie musiał nic kupować na trzydzieści, osiemnaście, dwadzieścia, co ma dom? W sumie nic, a przypon, no to i tak wezmę, a nie mam żyłki zamontowanej, czyli po kolei czternaście i pół, siedemnaście, trzynaście, dwadzieścia, trzydzieści, cały czas za mało. Dobra, musimy coś kupić. Musimy kupić żyłkę. Ja sobie też już upatrzyłem żyłkę na taką dwadzieścia pięć przecinek dziewięć kilograma. No nie ma innej opcji. Nie ma innej opcji, żeby... Dla mnie przynajmniej. O właśnie, to jest ta żyłka. Kupmy tą trzysta metrów, dwadzieścia pięć przecinek dziewięć kilograma, średnica zero dwadzieścia dziewięć, czerwony. No to jest jedyna żyłka zbliżona do wagi, do wytrzymałości kołowrotku. Gdzie ona się znajduje tutaj? Zobaczmy. O, aż trzysta metrów. Tego się nie spodziewałem. No to w... plecak jest pełny. Czyli ona mi została umieszczona w magazynie, tak? To musimy wyrzucić jedną. Tą zmieńmy. A dajmy tą. Zróbmy podmiankę. trzysta metrów czy sto pięćdziesiąt? Hmm. Może dajmy pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Była droga to, żeby zaoszczędzić. Myślę, że sto pięćdziesiąt wystarczy. Świetnie. Dołóżmy do tego jakiś e, z tego właśnie sprzęt. Po pierwsze to, nie wiem czy jest potrzebne czy nie, sygnalizator.
Bo to będzie jako gruntóweczka. Dajmy sobie jeszcze... Gdzie jest ten przypon? Haczyk. I gdzie ja mam... Tutaj będą właśnie przypon tytanowy, jak zawsze. Składamy zestaw, no i weźmy duże minogi. Dobra, no to mój sprzęt jest właśnie teraz skompletowany. Tak się prezentuje. Zobaczymy, czy uda mi się w końcu złapać tego potwora. Widzimy się na łowisku. No i proszę bardzo, jesteśmy na łowisku. Mój nowy sprzęcior. Potworny jesiotr Lewiatan. Siateczka, ładnie tutaj wszyscy są. Sporo unikatów. Szczupak pospolity, o proszę bardzo, może też ktoś poluje właśnie na Lewiatana. Jeszcze wam tylko przywitamy się. Przywitamy się w sumie. Standardowo, fajnie, że to wszystko jest zapisane. Cześć wszystkim. Rozłóżmy sobie naszą podpórkę. No i tak, jeszcze zanim rzucę, pokażę wam, co ja tam mam za dwa znaczniki przed sobą. Co ja tu złowiłem? Zobaczmy. Aha, unikatowy boleń pospolity. Świetnie wchodzą, później wam mogę też pokazać. A tutaj? I tutaj mamy właśnie yy, medalowy szczupak pospolity, który rano, warunki pogodowe rano, waga dziewięć kilogramów. No to właśnie o to chodziło, żeby złowić tego szczupaka. Na żywce Shiner, widzicie. Tutaj też złowiłem jednego ze szczupaków. Nie musi być unikatowy, może być też medalowy, ale więcej niż dziewięć kilogramów. Jeżeli chodzi o to zadanie, jeszcze sobie raz sprawdzę tylko. Misję. To było właśnie to. A sprawdzę jeszcze tylko jedną rzecz. Tak jest, złów rybę szczupak pospolity większą niż dziewięć kilogramów. Więc warto tutaj zarzucić i gdzieś powinny być szczupaki. Oczywiście muszą być idealne warunki do łowienia. A my sobie zarzućmy tutaj przynętę. Skompletowany zestaw. Wszystko czterdzieści siedem metrów. Zobaczmy w ten sposób, odłóżmy.
No i czekamy na potwora. W międzyczasie sobie jeszcze wezmę mojego Lookcastera. Aha, bo tutaj mam tą przynętę. Mógłbym ją zmienić wtedy na... Świetnie, świetnie bierze boleń na żabkę popper. Coś takiego. Po prostu szaleje. Unikatowy. Zobaczymy, czy mi się uda coś wyłowić. Nagrywamy się, nagrywamy się. Dobra, spróbujmy, spróbujmy w ten sposób. Więc naprawdę idąc na tego akurat potwora, bez dobrego sprzętu, no nie, nie ma opcji. Ja przynajmniej tego nie zrobiłem, więc jeżeli wam się uda, no to szacun. Ale no właśnie o tym mówiłem. Dobra, zwijaj to, bo to może być nasz potwór. Zaraz zobaczymy. Zobaczmy. O, ależ poszedł! Kurde, nawet nie zamknąłem całego tego. Na hamulcu, wow. Czy ja mogę jeszcze więcej, bo nie widzę? O tyle, tyle. To jest maksimum, co mogę dać w tym momencie. Zobaczymy, czy teraz wyciągnę tą, tego potwora. Drugie podejście. No za pierwszym razem ponad godzinę, półtora godziny walczyłem z rybą. No najbliżej ją miałem dziesięć chyba, albo piętnaście metrów od brzegu. No nie było szans, żeby ją wyłowić na Majesty. Wytrzymałość dwadzieścia kilogramów. Mam nadzieję, że teraz się nam uda. Na pewno będzie walka, ale jak długa i czy ją wyciągnę? No mam nadzieję. sto pięćdziesiąt metrów powinno wystarczyć nam żyłki. Momentalnie uderzyła ryba. Nawet się nie wygłupiajcie, nie zakładajcie na kołowrotek żyłki, która ma sto metrów, bo ta ryba potrafi, ten lewiatan potrafi odpłynąć grubo na ponad sto metrów, sto dwadzieścia, więc, więc stówka to nie ma sensu. Minimum sto pięćdziesiąt, no. Minimum sto pięćdziesiąt i dobry sprzęt. No zobaczymy, czy nam się uda. Siatka jest. No na pewno jeszcze jedna rzecz, która mi się ten, e, nasuwa na myśl, to, że tutaj żadnego jesiotra nie możemy zabrać. Musimy go wypuścić na tym łowisku. Nie wiem dlaczego. Tak samo jest chyba w Holandii z węgorzami. Musimy po prostu rybę wypuścić. Dostajemy tylko i wyłącznie punkty doświadczenia, nie dostajemy pieniędzy. No szkoda.
Są właśnie takie rzeczy w Fishing Planet, że nie możemy którychś ryb, niektórych wyciągnąć, nawet przy zaawansowanej licencji, bo jest po prostu napisane, że akurat ta ryba i trzeba ją wypuścić. Oczywiście kary grzywny nie będzie, ponieważ mamy licencję zaawansowaną, ale ją musimy wypuścić. Jeżeli ją spróbujemy zatrzymać, to wtedy będzie weryfikowanie i możemy dostać bardzo dużo kary grzywny w wysokości nawet dwudziestu tysięcy dolarów. Piąta dwadzieścia jeden, warunki za chwilę będą około szóstej optymalne, a my już mamy jakiegoś potwora na, na haczyku. Jak, jak długo będzie trwała walka? No nie mam, nie mam możliwości w tym momencie kupić jeszcze mocniejszego sprzętu. Chyba jeszcze mocniejsza wędka gruntowa zaczyna się dopiero od sześćdziesiątego pierwszego poziomu, więc mam w tym momencie pięćdziesiąty dziewiąty, troszeczkę mi brakuje. Nie mam konta premium, żeby go szybciej levelować, niestety. Więc wszystko muszę robić powoli, ale widać, widać bestię. Zobaczmy, czy mogę zrobić zbliżenie. Kurde, to wygląda jak rekin. To wygląda jak rekin. Ciekawe, czy ona się zmęczy. Kiedy się zmęczy? Za pierwszym razem tak samo, momentalnie, po rzucie, w tym oto miejscu, gdzie mamy główną przystań, mamy nasze łodzie, kajaki, cokolwiek. Rzucamy na wprost czterdziesty siódmy metr, pięćdziesiąty i momentalnie uderza potwór. Jest, pięknie wyskakuje z wody, pięknie. No, czterdzieści, nie, nie, ewidentnie, ewidentnie jest różnica, jeżeli chodzi o siłę tej wędki. No, siedem kilogramów różnicy jest, mam już trzydzieści jeden metrów. Na Majesty ona by mi już, ten potwór by mi już odpłynął gdzieś nie wiadomo gdzie. Naprawdę jest różnica. Fajnie, że zainwestowałem. Ta wędka na pewno będzie pracowała na mnie jeszcze wiele, sporo fajnych ryb yy, nam tutaj złowi i odrobi się momentalnie. Ona też będzie dobra na makumaku i inne potężne ryby, które są właśnie w Ameryce Południowej, nie tylko. O, proszę bardzo. Jest siła, jest siła. Firma Ulchaber. Kolejny piękny sprzęt. Już chyba coś miałem wcześniej z Ulchaber, ale nie pamiętam. Wiem, że nagrywałem też chyba dla was filmik i wtedy się mówiłem, że coś mam z tej firmy Ulchaber. Już wtedy, już w tym momencie nie, kompletnie nie pamiętam. A co wam mogę powiedzieć? Sami widzicie, jak szybko, jak blisko już jest ryba. Jak blisko.
Ciekawe teraz, jaki będzie rekord. Wiem, że ta ryba, ta ryba może być grubo ponad sto kilogramów. Czy ja będę miał szczęście, czy będzie mniej poniżej stówki? Zobaczymy. Bez porównania, bez porównania. Co tutaj się wyprawia ta wędka i kołowrotek Lewiatan z tą żyłeczką? dwadzieścia pięć przecinek dziewięć kilograma. No momentalnie ryba wyciągnięta. Zobaczymy, co dostaniemy, jakie p-, pieniążki, punkciki, jak to wszystko będzie ładnie wyglądało. No chodź. Jeszcze troszeczkę. No gdzieś tam nam próbuje ryba głęboko zanurkować, ale już ją wyciągamy. Już metry idą. Co ja się namęczyłem? Co ja się namęczyłem na Majesty? Gdzie ja nie byłem z tą rybą? Już chodziłem w jednym i w drugim kierunku, żeby po prostu za nią iść, bo już mi całą prawie żyłkę wyciągła te sto pięćdziesiąt metrów, a tutaj stoję sobie w jednym miejscu, zwijam sobie non-stop i patrzcie. Ja wiem, że trzeba powalczyć jeszcze troszeczkę, ale wow. Co sprzęt, to sprzęt, co siła, to siła. Choćby nie wiem, jakieście mieli umiejętności, nie wyciągniecie takiej ryby na słaby sprzęt. No nie ma opcji, nie ma opcji, no. No chyba, że będziecie pięć godzin próbowali ją wyciągnąć, to może wtedy ona się zmęczy, no ale czy wy się wcześniej nie zmęczycie? No zapraszam, zapraszam. siedem metrów, sześć. Kurde. Idzie. Proszę bardzo. Ależ bydrę, ponad sto kilogramów. Nowy rekord osobisty, potwór Jesiotr Lewiatan. Zdobyto osiem tysięcy dwieście sześćdziesiąt sześć punktów doświadczenia i tysiąc sześćset trzydzieści, nie, co ja mówię, szesnaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt sześć, e, dolarów. Zatrzymaj, wypuść. Mogę zatrzymać? Ej, wiecie co? Chyba ją mogę zatrzymać. Jeszcze zdjęcie zrobię. To jak ją zatrzymam, to będzie cudownie po prostu. O kurde. Wow. To jest moja najcięższa ryba, ale on jest silny. Ja jestem tak silny, że masakra. No pięknie, ja sobie zrobię zrzutę. Dzięki bardzo. szesnaście tysięcy trzysta. Zatrzymaj, zobaczymy. Jest, jednak wpadła. Proszę bardzo, jeszcze do tego kolejne trzynaście tysięcy pięćset dwadzieścia, yy, dolarów plus jeszcze dodatkowe punkty. Wow. Zwykłego jesiotra nie możemy złowić, ale potwora tak, możemy zatrzymać. Cudownie. Stan konta, no zmie-, zmienił się.
Jest różnica na ryby. Wow! No i tak to się właśnie prezentuje. Zobaczmy jeszcze jedną rzecz do ekwipunku. sto kilogramów. Proszę bardzo, tutaj jest. Zobaczmy sobie trzy D. Tak się prezentuje jesiotr Lewiatan. Jak widzicie, złowiłem najcięższego jesiotra tutaj. Bieługa się nazywa. trzydzieści, nie, co ja mówię, pięćdziesiąt jeden kilogramów. pięćdziesiąt jeden kilogramów, tak jest. A tutaj mamy prawie drugie tyle. Więc tak prezentuje się mój potwór. Jesiotr Lewiatan złowiony. Rzeka Achtuba, Rosja. To jest mój sprzęt, którym go złowiłem. Więc pamiętajcie kolejną rzecz. Można wziąć potwora jesiotra Lewiatana do siatki, ale musicie mieć przynajmniej ciężar pojedynczej ryby, tak jak ja. Minimum te sto dwadzieścia pięć kilogramów. Ja mam w tym wypadku ciężar pojedynczej ryby sto czterdzieści. Fajnie, że ją mogłem wziąć do siatki, bo bym stracił tyle właśnie pieniędzy, szesnaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt sześć dolarów. Kolejny potwór na moim celowniku został złowiony. Filmik się podobał, zostawcie łapkę w górę. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia. Cześć!